Dlaczego profesor zawsze tylko mnie każe zostawać po zajęciach?
Bo masz w tym roku maturę i muszę cię dobrze przygotować.
Ale ja zdaję z niemieckiego.
Ale angielski też jest bardzo ważny.
I czemu pan ciągle podkręca ogrzewanie? Tu jest chyba z trzydzieści stopni.
Żebyś nie przeziębiła. A teraz proszę wstań i przeczytaj po angielsku to zdanie z książki, które kazałem ci przepisać.
Znowu?
Tak, znowu.
She dreamed that he would embrace her with his strong arms and do with her whatever he wanted.
Dobrze, ale powiedz to z większym uczuciem.
Na pewno takie teksty są w programie nauczania?
Tak, na pewno są takie teksty w programie nauczania, tylko wyprostuj się, nie możesz się garbić. O, super, super.
They were completely alone. She dreamed that he would embrace her with his strong arms and do with her whatever he wanted.
Trochę lepiej, ale stać się na więcej. Spróbuj powiedzieć to z jeszcze większym uczuciem.
Naprawdę?
Tak, naprawdę, na szóstkę z angielskiego trzeba sobie mocno zapracować.
No dobra. They were completely alone. She dreamed that he would embrace her with his strong arms and do with her whatever he wanted.
Dobrze. A teraz proszę podejść do tablicy i napisz coś po angielsku.
Cokolwiek?
Tak, cokolwiek.
No dobrze.
Tylko pisz bardzo powoli.
Skończyłam.
Warto znać języki, dlatego chcemy pokazać Ci, w jaki sposób można uczyć się ich poprzez zabawę. Kliknij teraz w link w opisie i weź udział w naszym bezpłatnym, siedmiodniowym wyzwaniu językowym, dzięki któremu zrozumiesz, że nauka języków może być przyjemna, zabawna i pożyteczna jednocześnie.